Matko Boga Rodzico, Dziewico, Bogiem sławiona Maryjo, Królowo Świata i Polski Królowo, oto my, dzieci Twoje, stajemy znów przed Tobą i składamy u stóp Twoich siebie samych, wszystko co mamy, rodziny nasze, świątynię i domostwa, zakony polne i warsztaty pracy, pługi, młoty i pióra, wszystkie wysiłki myśli, drgania serc i porywy woli. Odnawiamy dziś ślub przodków, na patronkę naszą i za królową Polski uznajemy. Uczynić wszystko, co leży w naszej mocy, aby Polska była rzeczywistym królestwem Twoim i Twojego Syna. Całkowicie pod Twoje panowanie w życiu naszym osobistym, rodzinnym. Królowo Polski, przyrzekamy dochowanie wierności Bogu, krzyżowi Ewangelii, Kościołowi i Jego. Przyrzekamy strzec każdej daru jakoś życia. Pragniemy, aby każdy z nas żył bez grzechu ciężkiego do chwałą niebios. Święta Boża Rodziciel, przyrzekamy, przyrzekamy stać na straży budzącego się życia. Matko Chrystusowa i Domie Złoty, przyrzekamy bronić nie, nierozerwalności małżeństwa i czuwać nad ogniskiem domowym. Przyrzekamy Ci, przyrzekamy Ci umacniać w rodzinach królowanie Syna Twego Jezusa Chrystusa i strzec obyczajów chrześcijańskich i ojczystych. Królowo, zwierciadło sprawiedliwości, wsłuchując się w odwieczne tęsknoty narodu, przyrzekamy Ci kroczyć za słońcem sprawiedliwości Chrystusem Bogiem naszym. Przyrzekamy zachować w życiu rodzinnym, publicznym miłość i sprawiedliwość, zgodę i pokój, aby naród nas, nasz, aby nie było wśród nas nienawiści, przemocy i wyzysku. Przyrzekamy się dzielić między sobą ochotnie plonami ziemi, owocami pracy, aby pod wspólnym dachem domostwa naszego nie było głodnych, bezbronnych i płaczących. Królowo, zwycięska Pani Jasnogórska, przyrzekamy stoczyć pod Twoim sztandarem najświętszy i najzacniejszy bój z naszymi wadami narodowymi. Przyrzekamy wypowiedzieć walkę lenistwu, lekkomyślności, marnotrawstwu, pijaństwu i rozwiązłości. Przyrzekamy zdobywać cnoty wierności i sumienności, pracowitości i oszczędności, wyrzeczenia się siebie i wzajemnego poszanowania. Królowo, Wspomożenie wiernych, przyjmij nasze przyrzeczenia, umocnij je w sercach naszych i złóż je przed obliczem Boga w Trójcy Świętej Jedynego. W Twoje dłonie składamy naszą przeszłość i przyszłość, całe nasze życie, Kościół Syna Twego i wszystko, co miłujemy w Bogu. Prowadź nas poprzez poddaną Ci ziemię polską do bram Ojczyzny Niebieskiej, a na progu nowego życia sama okaż nam Jezusa, błogosławiony owoc żywota Twojego. Amen.
Bądźże pozdrowiony, anielski chlebie, tym tu sakramencie wielbimy Ciebie. Witaj, Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej hostii. Witaj, Jezu, Synu Świętej hostii, bądźże pozdrowiona, święta Trynico, serce przenajświętsze, łaski świątnica. Witaj, Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej hostii. Witaj, Synu Świętej, bądźże pozdrowiony, święty kapłanie, przyjm nasze ofiary, usłysz błaganie. Witaj, Jezu, Synu Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej hostii. Witaj, Jezu, Synu Prawdziwy, świętej hostii, bądźże pozdrowiona, żywa ofiaro.